Jeśli aspirujesz na programistę P L C lub chcesz zapoznać się ze środowiskiem CODESYS, to jesteś we właściwym miejscu. Nazywam się Paweł Zadroga i chciałbym zachęcić Cię do wzięcia udziału w kursie programowania P L C i H M I w CODESYSie w języku L D. Kurs jest dedykowany dla początkujących, ale jeśli już nieco programujesz, będziesz mógł nabyć dobrych praktyk, czy też porównasz możliwości i specyfikę pracy z CODESYSem w odniesieniu do środowisk innych producentów. Lecz pamiętaj, na CODESYSie bazują też inne środowiska. Zatem jeśli się z nim już zapoznasz, bardzo szybko odnajdziesz się w takich oprogramowaniach jak eCockpit od Wago, TwinCAT Beckhoffa, Automation Studio Bendera i wiele innych. Zauważ, że nie zamykasz się na jednego producenta sprzętu, a to ma ogromne znaczenie. Sam kurs rozpoczyna się od najbardziej podstawowych zagadnień, jak instalacja oprogramowania, omówienie kwestii licencyjnych czy przygotowanie sterownika do współpracy z CODESYSem. Potem kolejno ciągiem edukacyjnym rozwijane są bardziej zaawansowane zagadnienia i specyfika komponentów języka L D, czyli Ladder Diagram. Kurs w całkiem szerokim spektrum porusza też kwestię przygotowania wizualizacji na panele H M I i nie tylko. Tutaj ponownie zaprezentuję, jak na wizualizacji przedstawić takie proste rzeczy jak wartości liczbowe, ale także poznasz sposoby tworzenia całkiem zaawansowanych stacyjek. Oprócz lekcji z pokazami programowania i wyjaśnieniami funkcji, w kursie znajdziesz wiele ćwiczeń do samodzielnego rozwiązania. Sztuka programowania u każdego kształtuje pomysły nieco inaczej, dlatego dam Ci możliwość porównania swoich rozwiązań z moimi. Praktyka to w programowaniu rzecz nieodzowna. Co ważne, do kursu nie będziesz potrzebował żadnego sprzętu ani pełnego płatnego oprogramowania i samodzielnie będziesz w stanie uruchamiać programy na swoim komputerze. Niemniej kwestie prawdziwych sterowników również będą przedstawione w kursie. A jeśli być może dysponujesz bardzo popularnym Raspberry Pi, to pokażę Ci, jak go zmienić w sterownik P L C. W mojej opinii kurs jest niemałym kompendium wiedzy, zarówno o CODESYSie, jak i podejściu do programowania sterowników P L C. Jeśli chcesz oszczędzić sobie kilka lat samodzielnego zdobywania tej wiedzy, to wiedz, że jesteś we właściwym miejscu.